Kaliskie wodociągi zachęcają do korzystania ze zdrojów ulicznych na terenie miasta Kalisza.
Tak, ta woda jest absolutnie bezpieczna. To jest woda też tak samo z wodociągu, a bezpośrednio z sieci, nie jest z żadnych zbiorników. Jest to woda z ujęć dostarczana tutaj, ta sama woda nadal, która jest do budynków, do, do mieszkańców, do bloków, do wszystkich. Więc spełnia wszystkie parametry rozporządzenia ministra zdrowia o, o właściwościach wody. Kalisz jest zaopatrywany w wodę z ujęć głębinowych. To są ujęcia, woda pobierana jest z głębokości około trzystu metrów do sześćdziesięciu metrów, jest uzdatniana, nie jest w żaden sposób chemicznie poprawiana, więc jest to czysta woda, taką jaką natura nam daje.
Nie ma zatem co się obawiać, ponieważ woda ta sprawdzana jest bakteriologicznie raz w miesiącu, a zdroje pod względem technicznym dwa razy w tygodniu. Takich źródełek w Kaliszu jest siedem.